Señores y señoras, hola, buenos dias. Witam w kolejnym tygodniu. Ach, jeszcze muszę wyprowadzić samochód, żeby chociaż mieć jakąkolwiek powierzchnię do tego, żeby coś tutaj się poruszać. Zaraz wracam. Ja pierdziu, jak tu teraz brudno. Nie lubię zimy, bo ani potrenować, ani samochodu na zewnątrz potrzymać. Tu klask. Bła. A więc dobry wieczór. Mamy już środę, godzina 22, ja dopiero nagrywam vloga, który będzie o 8 rano. Przez ostatni czas 98% mojego czasu to jest rodzina, trening i praca. Jedyne co robię tak naprawdę na chwilę obecną. Z racji tego, że troszeczkę odblokowuje się gospodarka, to i tak nigdzie nie wychodzimy, no bo gdzie to teraz wychodzić, nie? Więc dzisiejszy temat to jest praca zdalna, związana właśnie z obecną sytuacją na świecie i też w Polsce. Do tego filmu skłonił mnie telefon od mojego dobrego starego zioma, pozdro Stachu, który zapytał mnie, zadzwonił do mnie i powiedział: Jacek, no rzeczywiście, zacząłem pracować zdalnie, ale dopiero 2-3 razy w tygodniu, bo cały czas mogłem chodzić do biura. Czy możesz mi podpowiedzieć, jak lepiej pracować zdalnie, z domu, tak efektywniej, tak bardziej się skupiać, ponieważ no, mieszkamy na 50 metrach, dziecko w drodze, dwa psy. Jak już wiemy, <clears throat> poprzez obecną sytuację na świecie, COVID-19, bardzo dużo ludzi, a praktycznie wszyscy zostaliśmy wysłani na pracę zdalną i firmy zdały sobie z tego sprawę, że praca zdalna wcale nie jest taka zła. Mało tego, oszczędza bardzo dużo pieniędzy na wynajmowaniu biur, na, nie wiem, owocowych wtorkach, na kawie, mleku, bonów do stołówki i tym podobnych rzeczy. Więc domyślam się, że w najbliższej przyszłości praca zdalna to będzie normalna codzienność i ludzie będą musieli się do tego jak najszybciej, jak najprędzej dostosować.
I takim oto cudem znalazłem się u siebie przy biurku dnia następnego, gdzie filmu dzień wcześniej nie opublikowałem. Niestety, ale wczoraj zasnąłem na klawiaturze. W szoku jestem. Byłem tak wycieńczony. Skończyłem robotę o 19:00, Gośka tańczyła o 23:00 w łóżku. No ale nie ma co tu się tłumaczyć, mogłem to zrobić 2 dni wcześniej, 3 dni wcześniej. No cóż, wracając do meritum sprawy.
Więc moje 5 rad, które mogę z Wami się podzielić na podstawie swoich własnych przemyśleń i doświadczeń.
Skupienie, wygoda, efektywność, odpoczynek i praca versus rodzina. To ostatnie jest najtrudniejsze, jeżeli ma się jeszcze w domu dzieci, a nie ma się możliwości, żeby jakikolwiek wygospodarować pokój na to, żeby pracować. Ja pamiętam swego czasu, że pracowałem nawet w łazience, no ale to jest insza inszość. Jeśli chodzi o skupienie, to na pewno proponowałbym słuchawki, Bardzo fajna jest opcja słuchawek z noise cancellingiem, czyli wygłuszające dookoła otoczenie. Dodatkowo aplikacja Brain.fm, która jest naprawdę też rewelacyjna, która wprowadza do Twoich uszu taką muzykę z takim dudnieniem, gdzie możesz, nie wiem, nastroić się dużo, dużo lepiej, jeśli chodzi o skupienie. No i dodatkowo, jeżeli masz oddzielny pokój, to jest fajną opcją wygłuszyć pokój taką gąbką głuszącą, którą się używa na przykład w studiach muzycznych, którą można kupić normalnie na Allegro. Wszystkie linki oczywiście poniżej wrzucę. Ostatecznością jest oczywiście zatyczka do uszu, no ale nie wiem, czy ktoś chce zatyczek do uszu używać. Niestety czasem jest hałas w domu, tak jak u nas w naszym przypadku. I na przykład słuchawki z głośną muzyką mnie naprawdę bardzo często ratują. Jeśli chodzi o wygodę, no jak widzicie, ja stoję przy biurku. Stojąc przy biurku pozwalam sobie lub odciążam siebie, jeśli chodzi o mój kręgosłup i często gęsto jak siedziałem na krześle, to siedziałem zwinięty w chińskie 8. Czasami nogi to miałem wyżej monitora, więc stwierdziłem, że nie będę tak siedzieć. I mam biurko, które jest automatycznie podnoszone i opuszczane, co jest bardzo fajną opcją. Możecie nawet zobaczyć coś takiego. Mogę sobie obniżyć. Ale mikrofon trzymam w ręku. Oczywiście z powrotem wjedzie. Wrzucę link poniżej, gdzie ja je kupiłem. Kupiłem naprawdę w bardzo dobrej cenie, bo biurka takie kosztują pewnie ponad 2000. A ja kupiłem oddzielnie stelaż, oddzielnie blat. Karolina mi pomagała składać, która też tutaj pomagała nam się przeprowadzać. Dzięki Karolina, mieliśmy straszny problem z tym biurkiem, ale naprawdę sprawdza się i jest naprawdę rewelacyjne. No dodatkowo ja mam coś takiego jak stołek ośli, na którym mogę usiąść, ale na tym długo nie posiedzę, bo po prostu pośladkiem mnie bardzo bolą. To jest drewniany stołek, na którym nie da się długo posiedzieć. I przykucam czasami na nim w momencie, kiedy już nie dam rady stać. Dodatkowo używam jeszcze takiej maty z kolcami na stopy, żeby pobudzać troszeczkę krążenie. I to jest też fajna opcja. W tym zegarku, o którym we wcześniejszych filmach mówiłem, jest taka opcja, zresztą w wielu pewnie zegarkach jest, że co godzinę mi przypomina, żebym zrobił 250 kroków. Więc czasami potrafię stać i w miejscu dymać te kroki, jak głupek, kiedy się ze swojego przyjaciela śmiałem, że on coś takiego robi. No ale to działa bardzo mocno na podświadomość, że nie ruszając się tutaj zza biurka na przykład przez 2 godziny, a powinienem, zegarek mnie zmusza do tego, żebym się chociaż troszeczkę poruszał. To tyle, jeśli chodzi o wygodę. Dodatkowo mogę dodać, jeśli chodzi o krzesła, to na pewno najlepsze krzesła będą siatkowe. No oczywiście Mercedesem wśród krzeseł będzie Herman Miller i jego sztandarowy model Aerona krzesło, aczkolwiek 5000 za krzesło, czy nawet 6000, no to ciężko zapłacić. Jeśli chodzi o kolejny punkt, czyli efektywność, no to na pewno polecam coś takiego jak Pomodoro Timer. To jest taki odpowiednik tego takiego cykadła, które się w kuchni używa na przykład do gotowania jajek albo do pieczenia czegoś, czyli włączasz to w tle i to cyka i można ustawić, ile czasu, w jakich blokach czasowych będziesz pracować, czy w 30, czy 40, czy 50 Minutowych blokach czasowych i to przez cały okres tego czasu cyka. Pośpiesza to trochę ciebie, ponieważ według mnie w przypadku pracy zdalnej powinno się robić po prostu czasami nawet dużo więcej pracy niż robiłoby się nawet w samym biurze, gdyby się pracowało, ponieważ tutaj czasami nawet fajnie by było, jeżeli masz przeznaczoną pracę na 8 godzin, zrobić ją w 6 godzin, żeby mieć czas dla siebie, dla rodziny, cokolwiek, co sobie tam wybierzesz, więc Pomodoro Timer, link oczywiście poniżej, jest naprawdę spoko opcją. Ja jeszcze dodatkowo do rozładowywania stresu za starych dobrych czasów, kiedy grałem w pokera, zostały mi żetony i siedzę czasami żetonami przewracam, aczkolwiek strasznie to denerwuje moją żonę, bo słyszy coś takiego. Co dalej? Jeśli chodzi o odpoczynek, warto by było co godzinę 5-10 minutowe przerwy zrobić, czy to czasami niektórzy wychodzą na zewnątrz z psem, czy to, nie wiem, coś pójść, zjeść, przekąsić, czy nawet na zewnątrz wyjść i przejść dookoła domu, dookoła bloku. Naprawdę to robi robotę, ponieważ organizm, a dokładnie umysł zaczerpnie świeższego powietrza, a nawet jak nie na zewnątrz, to można wyjść na balkon. Jak się nie ma balkonu, to niech się otworzy okno. Możliwości jest naprawdę wiele. Oczywiście wchodzą w grę jeszcze coś takiego jak power napy i mnie czasami przyłapywano w firmach, jak pracowałem w poprzednich, kiedy ja spałem po prostu. Godzina 14 czy 15 szliśmy na lunch, ja wracałem i po prostu 20 minut ja potrafiłem za biurkiem zasnąć. Nie było to dla mnie żadnym problemem, śmiali się ze mnie strasznie kumple, robiąc mi różnego rodzaju żarty, a teraz mogę po prostu położyć się na łóżku i 15 minut przespać się, jeżeli na przykład, nie wiem, w nocy nie dospałem albo jestem bardzo zmęczony. I na koniec rodzina versus praca. To jest najtrudniejsze. No warto by było, jeżeli ma się rodzinę i dzieci, to ustalić z małżonką, że jeżeli się pracuje, jeżeli słyszy na przykład, że mam jakieś spotkanie, no to żeby nie wchodziła do pokoju. Czasami puka i pyta, czy ja mogę, bo prowadzę na przykład jakieś spotkanie i nie mogę z kim, nie wiem, z nikim innym rozmawiać, bo się rozpraszam. Mało tego, ja często, praktycznie zawsze rozmawiam u siebie w pracy w języku angielskim, więc wybicie z rytmu potrafi naprawdę negatywnie wpłynąć na jakość roboty. Więc jeśli chodzi o rodzinę, to jest naprawdę trudny temat. Kwestia też indywidualna, bo czasami siedzi się w salonie, albo czasami się siedzi w sypialni, bo są jakieś spotkania, na których trzeba uczestniczyć, więc kwestia ustalenia, kwestia dogadania się ze swoimi partnerkami, partnerami, żonami. I jeżeli dzieci już są starsze, to uczulać ich na to, że jeżeli tata albo mama pracuje, to żeby nie przeszkadzali, bo jest praca. Tym optymistycznym akcentem żegnam się z Wami. Dzięki. Mam nadzieję, że będzie o wiele krótszy ten film i chciałbym bardziej skondensowaną formę swoich przekazów robić, a nie po 15 minut filmy, bo widzę nawet w Analytics na YouTubie, że mało kto dotrywa do końca, więc piątka i do następnego tygodnia. Cześć!
Moi je veux faire du cinéma, sans pognon et sans caméra.